Ja oczywiście Marko z tej strony Kebus. W dzisiejszym odcinku znowu troszeczkę merytoryki, e, bo właśnie w takim klimacie będzie dzisiejszy filmik i będzie do, on dotyczył stronki szeroko dobrze wam znanej, czyli Keydropa. E, I znowu podobna sytuacja jak z tym, co miało zajść na Twitchu, e, tylko tym razem w troszeczkę innej perspektywie. Zaraz sobie wszystko wyjaśnimy. Zapraszam was oczywiście na stronę SkinsMonkey, e, która nie podlega żadnym wahaniom. E, I tutaj z kodem Kebus odbieracie sobie bonus, dostajecie darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do wpłaty trzydzieści pięć procent, także naprawdę spore bonusy, polecam sobie zerknąć, jeżeli chcielibyście swoje skiny wymienić, a link do strony znajdziecie w opisie. E, no i tutaj przygotowałem sobie, jest idealnie artykuł o tym, e, gdzieś była też wypowiedź, ale nie chciałbym też, wiecie, oglądać wypowiedzi i komentować to słowo w słowo, po prostu przeczytamy, o czym, o czym mniej więcej jest artykuł i postaram się wam wyjaśnić, o co w tym wszystkim chodzi. No generalnie, tak jak wiecie, wszelkie strony typu mm, Hellcase, CaseDrop, keydrop czy innego rodzaju strony, które są jakby e, przeznaczone do otwierania skrzynek, w czystej teorii nie są stronami, stronami hazardowymi, dlatego że otwiera się tam skrzynki, e, które dają wam skiny w grze, czyli coś z tego macie, mimo wszystko. E, są to tak zwane lootboxy i tak przynajmniej do tej pory się kreował keydrop, czyli był, jest to lootbox. Był, jest, był i jest to lootbox, e, czyli po prostu strona, gdzie możecie sobie też wydropić jakąś gierkę, bo jak wiemy, na Keydropie są również dostępne gry. E, no jak wiecie, ja jestem partnerem Keydropa, także e, wiem, jak to wygląda totalnie od środka, ale jak na to reaguje Ministerstwo Finansów? Przeczytamy sobie tą wypowiedź, bo uważam, że ona jest najważniejsza w tym całym artykule. Zasady funkcjonowania strony keydrop oraz usługi oferowane na tej stronie są przedmiotem analizy K A S pod kątem ewentualnego wpisu do rejestru domen służących do oferowania gier hazardowych, niezgodnie z ustawą. Ponadto informacja w tej sprawie będzie analizowana i ocena, oceniania, oceniana również pod kątem podstaw do wszczęcia postępowania przygotowawczego o czyny zabronione zgodnie z kodeksem karnym skarbowym, czytamy w komunikacie. Tak to się prezentuje. Jest to wypowiedź ministra finansów, Ministerstwa Finansów. Także no jest to już jednak jakiś oddział, który ma wpływ na sprawy związane ze stronami i tego, że domę, że będzie to jako e, domena służąca do oferowania gier hazardowych. Czy to przejdzie? Nie wiem. E, będąc szczerym, nie wydaje mi się. Wątpię, żeby to przepchnęli, dlatego że, tak jak powiedziałem, keydrop jest zarejestrowany jako lootbox, więc prawnie ciężko jest im cokolwiek zarzucić.
E, rozumiem, czemu jest to jakby rozpatrywane, dlatego że generalnie teraz zaszła strasznie, straszna nagonka na te internetowe kasyna i wszystko inne. E, ale pamiętajcie, żeby nie mylić interne- internetowego kasyna z Keydropem, e, bo no nie chciałbym tutaj rzucać jakimiś domenami, tak jak już to wspomnieliśmy, ale no już powołam się, chociażby BetClic, tam jak już sobie coś stawiacie, no to możecie coś przegrać, nie? W sensie, czyli stawiacie i albo macie zero, albo macie dwie dychy, powiedzmy jak postawiliście dychę. Na Keydropie otwieracie za dychę i jednak coś tam macie w zamian. Więc jest to po prostu otwieranie skrzynek. No tak samo jak macie w C S, kupujecie klucz za dychę i albo wam poleci coś fajnego, albo nie. Generalnie tak to działa. Nie ma żadnej ruletki, nie ma Bóg wie czego, tylko jest to po prostu strona do otwierania skrzynek. No i w sumie tyle. E, czy to jest gdzieś tam moralnie dobre jako reklama, czy nie? Nie wiem, nie mi to oceniać, każdy ma inne wartości, każdy ma inne zasady. E, no, ale to na tyle. Także trzymajcie się i cześć.